Cześć, cześć, cześć widzowie, tutaj Mugiel, a ze mną dzisiaj jest
Marmot kropka p l i witamy w Rośliny kontra Brainroty i widzimy, że jest jakiś ym, tutaj
jakiś admin abuse chyba w ogóle. Tak chcieliśmy sobie po prostu nagrać odcinek, a tu się okazuje, że, coś, że jakiś admin abuse jest.
no właśnie i się okazało, że
Ja w ogóle nie jestem w stanie tego, tego pokonać, tych, to co się tutaj dzieje.
wow. Co to idzie? Ja mogę, nub, Nubini Zombini limitowany.
Wow, ile to daje? To daje trzynaście tysięcy zarabia na sekundę.
Prawda?
No. Ja parę takich pokonałem i to tyle.
Big Frank.
Mam dwieście osiemdziesiąt milionów.
O ja. pięćset tysięcy punktów życia. Muszę g- granat lodowy sobie przygotować. Pająk! Co jest?
Ja mam granat lodowy, wyposażenie. Ja nie mam granatu lodowego chyba.
Możesz kupić. Kup szybko.
Właśnie kupuję. Ale ja nie wiem, czy mi się uda go ten...
I mi się chyba nie uda. Tu wszystko zatrzymuje.
Mi też się nie uda.
Dobra, teraz go muszę tym bić.
O, poczekaj. Jest jakiś... Jakiś frost, coś tam. Zamrażam go, ale nie wiem, czy to coś mi daje.
Właśnie, była jeszcze...
Co się dzieje, widzowie?
W...
Co się dzieje?
Nie mam tego? Nie, muszę to szybko kupić. O nie, jak z tego wyjść? Okej, dobra.
Co się dzieje?
To
Moje rośliny nie dają rady. Nie, nie, nie dam rady tego wielkiego Frankensteina. Mrożę wszystko, co tu jest na tej linii. Pojawił się normalny sześćdziesiąt siedem.
normalne sześćdziesiąt siedem.
Ale to ma pięć milionów H P?
Dobra. No to.
No to my nie mamy szans. Jak ja nie mam nawet jednego gra- granatu lodowego, co dopiero tyle, że to pięć milionów H P mu zadało.
Eee. Candy corn. Mutacja jakaś. Dobra, to.
Nie wiem. Ale co tu się w ogóle dzieje?
Aby, żeby mi się udało? Dobra. Co to mi dało? A, okej, mutacja Candy Corn daje te cukierki. No w sumie. Logiczne.
W sumie to mądre.
Aha, jeszcze, na, jeszcze mnie wyśmiał.
No. Że nie wiedziałeś.
Nasiona rośliny mięsożerna.
Jakiś Jandel.
Jest dwieście milionów tajemnica roślina.
Co?
Nie, nie uda mi się. Nie ma szans, że mi się uda. Wow, dysk jakiś.
Mi się może uda.
Tęcza.
Mi, mi brakuje czterech milionów do tego.
Tajemnica. Granat.
To będzie dobre na pewno.
Gra... Co jest? Jak był ten granat lodowy? No, to, no nie wiem. Dobra, nie uda mi się go zabić. No jest granat lodowy. Wpisywałem granat lodowy po polsku i po angielsku i nic.
Aha. No to fajnie.
Nie uda mi się go tego.
Mi się chyba uda, ale nie jestem pewny. Zbieram te pieniądze.
Szybko!
Wpadłem do wody.
Nie.
Przez ile on jeszcze jest?
trzydzieści tysięcy mi zostało. Kurde.
A to on dwieście kosztuje, to masz dwadzieścia.
No, a skąd wiesz?
No bo tam jest taka tabela. Uzbierałem na niego. Jest taka tabela.
A, że pod tabem? A.
Jeszcze trzysta sześćdziesiąt siedem milionów jest jakiś kosztuje.
O. Skąd masz nagle dwieście milionów?
No bo ja jak byłem offline, to mi się tyle zarobiło.
Aha.
Mogę to podlać tym wiadrem wody? Wow!
Kurde, mam trzydzieści milionów.
To wiadro jest bardzo dobre, ale to będzie przez pół godziny mi jeszcze rosło.
Wow! Parrot Pincher. Zastrzelaj w mózgi, aby zadać obrażenia lub ranić graczy. Jak to mogę cię...
Aha, nie, nie stać mnie na to ogólnie. Więc ciekawie.
Rzutnia marchewek. Gdzie jesteś?
Ja jestem... No co ty mi robisz, no? Dlaczego mi tak robisz?
Znikłeś! <laughs>
No weź, odejdź, człowieku.
Dobra.
Nie lubimy się. Wow, ile wiader wody.
Aha.
Żartuję. Ale no nie mogę teraz wstać przez ciebie, wszystko twoja wina.
Ej, co jest? Czemu są... Jest jakaś mutacja upside down. Twój magazyn jest pełny, no nie.
Co?
Dobra, załóż najlepsze brainrot i teraz chcę sprawdzić moje mózgi.
Ja chyba dopiero na kolejnym odcinku mi się posadzi ten...
Wow.
A to co, no kolejna tajemnica, no! Przecież sobie, przecież ja sobie nie daję rady z tymi tajemnicami.
Gdzie? Ja mam boski. pięćdziesiąt tysięcy. Luis Trafingo.
Oni mnie ciągle, oni mnie ciągle pojawiają, a ja sobie z nimi nie daję rady.
No, ranić. A co to robi? Tym brainrotom? Nic. Aha. No to świetnie.
Ja ich mrożę jakimś dziwnym czymś.
Kurde.
Coś jeszcze złego? Wyrzutnia marchewek. Strzeliłem w nich wyrzutnię marchewek, ale to nic mi nie zrobiło.
Ja miałem wiadro wody. O, ile jest teraz tych?
Zapas to na trio.
Za sto dwadzieścia pięć ta nasiona Tomatrio.
No to ja, ja tego nie kupię.
Tomatrio. Tomatrio albo Tomatrio, nie wiem.
Nie wiem, też, ale ja, nie, nie ma szans, że ja to kupię.
Kurde. No zobacz na moje pieniądze. czterdzieści dwa miliony tylko mam.
No ja teraz jak pozbieram twoje pieniądze.
O! Szkielet wyszedł! S- I proszę, żeby on był dobry. Ja cię kręcę. Tajemnica!
No ale oni ciągle pojawiają te tajemnice, a ja sobie z tym nie daję rady.
Nie. Mm, mi się nie uda. Kurde.
Ja robię ten, ten, to inwazja. Robię kolejną inwazję.
No faktycznie ja też mogę. O! Może będą te granaty lodowe. Są cztery. No to nie, już mi się nie uda. Kurczę. Dobra, też robię inwazję.
Ale tu znowu idą te nubini, coś tam.
Okej. Ale sto szesnaście milionów chyba tam było. Król Nubiniów.
Okej, Król Nubiniów. Ciekawa nazwa.
Nie, one mi biją moje roślinki. One są dobre.
Dwa tysiące!
Nie, chyba mi się nie uda.
Jak ci się nie uda? Musi ci się udać. Możesz bić je z tego, kijka, pamiętaj.
No, no biję przecież ciągle.
Wow, wielki wyszedł. Wow, ile wielkich! sto water buck buckets. O!
Ale ile one mają H P?
Lepszy wygra.
No przecież to nie ma sensu, no.
Wiadra wody zostały ustawione na sześćdziesiąt siedem. O co gdzie jest sześćdziesiąt siedem?
Nie wiem.
Jak wiecie, możecie napisać w komentarzu, bo my nie wiemy.
Bo my jesteśmy tacy.
Ile wiadra wo-, ile, ile wiader wody? Możesz teraz sobie podać tą roślinkę.
No wiem, tylko że ja tu mam jakieś Kongo pod tą.
Nie.
Ja tu mam jakieś ostre Kongo, bo ja klikam ciągle, biję tą... A to dalej ma dwa tysiące H P.
Wow, Boneka Ambabalabu.
No właśnie mi też to wychodzi, no to jest denerwujące, no. Muszę sobie tego, tego.
Jest, dobra. dziewięć tysięcy? A nie, to mało. Okej. Myślałem, że to dużo.
Aha, nie możesz zebrać roś-, rośliny podczas misji. To jest źle. Bo ja... mi się chyba nie uda. Wygrywasz tym razem.
Jest, poszedł na ten dobry tor.
Wygrałem!
O, ja cię kręcę.
siedemdziesiąt milionów z tego zarobiłem.
Co to jest za wielki... Nawet nie wiem, co to jest. Jakaś dziewczyna z filiżanką na głowę. Ja cię kręcę.
Nie wiem, ale kupuję wszystkie te wiadra wody.
Mi się nie uda. O, z-, zwyciężyłem!
No ja też właśnie zwyciężyłem, mi też się udało.
sto szesnaście milionów, nie przewidziało mi się. Proszę, żeby te rośliny dalej były.
Wiadro wody.
Kurde, nie są.
Nie ma już ich, kurde.
O, inwazja brainrotów kolejna.
Ja podlewam to, to jakieś szrumbino.
A nie.
Dobra. Wykluło się.
Ja idę na tą...
sześć milionów! Znaczy sześć tysięcy się chciałem powiedzieć.
Co, ale co? Że tyle bije?
Tak!
O ja. Mhm.
Przecież teraz wszystko one-shotuję.
To jest dobre.
No.
No to wszystko jest za te robuxy.
No bo ta, ta gra jest jakaś pay to win.
Spooky Plant Crate, co to jest?
Albo coś takiego.
O, u. No, pay to win są straszne te gry.
Tutaj im, wie-, im więcej pieniędzy wydasz, tym więcej masz przywilei.
No. No, czyli pay to win, no nic innego tu nie można powiedzieć.
No.
O, co jest?
Co?
Całkowita... Jak podejdziesz od tych... Mm, tyłu, nie wiem, nie pamiętam jak to się nazywa, taczki, to widzisz, ile biją tego na sekundę twoje roślinki w tym rzędzie.
Bo ja to zobaczyłem, nie, bo, bo u ciebie nic nie wiem. O, dwa tysiące sto, siedem tysięcy i osiemset.
Spad mi wyszedł.
O! Nie! Szybko coś, yy, nie wiem.
Wow.
Bananowy pistolet.
To dobre. Ja ci mogę pomóc.
Nie, dobra, bananowy pistolet, to jest tragiczne. Granat lodowy. Mrożę. Dobra.
Ja chyba...
Znowu.
Ja mam pełny ten.
Znowu.
Pełny magazyn mam pełny.
Mam jeszcze? Mam. Dobra, i teraz siup, dobra.
Chcę sprzedać moje mózgi.
Proszę.
Sprzedałem coś. Kliknąłem tak, na coś się zgodziłem, ale nie wiem na co.
Nie, nie uda mi się. Kurde, niech on da te granaty lodowe na te sześć siedem, bo to podobno jest jakieś, nie wiem. W duży, dużej ilości gier to jest, więc no. No nie.
No.
siedem, czternaście tysięcy.
No to jeszcze powodzenia.
A Magma Burgino Oulini has spawned. Co to jest? No nie!
Nie ma, to ma sześćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy H P.
Ja cię krę... Znowu to sześć siedem się pojawiło. O co chodzi z tym sześć siedem? Jak wiecie, możecie napisać w komentarzach, no mi się to może przyda. W sensie, no na pewno się przyda, ale no. Dobra, mogę to coś kupić. Mogę... Dobra.
Nie wiem, czy mi się uda to pokonać.
Candy Brainrot Crate albo Spooky Crate. Hmm. Dobra, kupię to. Okej, mam
Ja mam już granatów lodowych.
Candy Brainrot Crate.
Wyrzutnia lodu.
Jest, tu. Okej, otwieram. Wow! Losuje się. I uwaga, co dostanę? Skele... Nie, nie przeczytałem. Wow! dwadzieścia pięć tysięcy! Uda mi się może. Dobra, uda mi się na tysiąc procent. To jest strasznie łatwe.
Ja wszystko wykorzystałem na to owl, ale...
Mam card packs. Base card paczek.
Co?
Okej.
Co ty gawędzisz?
No, no, dostałem. Za rozwalenie tego Pacchetto di Carte.
Ja też to... A jest. Pakiet podstawowy. Otwieram to.
Ej, dobra.
Kliknij.
O. I co?
Błogosławienie Brainrot to dziesięć procent większe przychody z wszystkich mózgów.
Wow.
Znowu to samo.
Też to mam.
Wzmocnij twoje nietoperze zadają dwadzieścia pięć procent dodatkowych obrażeń.
To też, też, też.
Znowu to samo.
O, wichura jakaś, okej, szaleństwo.
Pestki dyni mają dziesięć procent szans na atak jeden raz. Plus jeden raz.
A, znowu kaktusy.
O.
Okej.
Kolejne to, to, co się dzieje?
O!
Jakaś cutscenka. Here lies Tung Tung Sahur, to jego znam.
Okej. Tung Tung Sahur.
A to czemu on nie żyje?
Nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Co się dzieje?
O, jego ręka i...
Jest zdenerwowany.
Aha. To był ten skin z kijkiem. A. Aha.
No.
Tylko tu znałem.
Okej.
No się bić.
Boss fight może. Może będziemy musieli go pokonać. Aha, marchewka i małpa. Aha.
To jest chyba ten, ten administrator tej gry, ten Jandel.
No w sumie możliwe, bo tam się wyświetla ten, ta małpa akurat.
No. Ale oni się mieli bić. Aha. Uderzył go.
Nie, on sobie gang zrobił.
A.
Aha, i uderzył jakiegoś szczura. Aha. Wow.
Brainrot... Trzeba sto dziesięć brainrotów w ten.
Wow. Dobra, załóż najlepszy brainrot. Co tu mi? To nie jest najlepszy.
A. I event place.
O, to jest ta stopa, zamrożony. siedem przecinek pięć tysiąca. Okej, fajne, fajne, fajne.
No to ja otwieram wszystkie te paczki, co mam.
Mm. Gdzie tu są? O, jest. Pakiet podstawowy, paczka.
Idzie coś.
Przyszło.
sto tysięcy, uda mi się.
Mi jest idzie takiego.
Miałem jakiś Meowziosuschini. Udało mi się. Bez użycia granatów lodowych.
Co to jest? Bri, bri, bikus, bombicus trzy. No znowu to sześć siedem. siedemset dwanaście tysięcy. Czy mi się nie uda tego rozwalić? Wiadra wody, ale nikomu nie są potrzebne wiadra wody.
Mi też się nie uda.
Nie, dobra, tego nie rozwalę.
Nie, wiadra wody są dobre. To dam.
Niech on da T T. Granaty. Ała! Kijek. Aha, ja rozwalam teraz te kijki, co?
Ła! Palnął mnie coś.
A jak nie rozwalam, one po prostu znikają.
Aha.
O, jest! Pięć tych, tych lodowych granatów w magazynie.
O, to idę kupić. Bo ja mam tylko dwa miałem.
Wow.
Ale dużo wiader wody.
Girafa, girafa Celestra.
Ale co się w ogóle dzieje?
Ej, no nie bije, dobra. To jest jakiś inny.
Już siedemdziesiąt na...
Okej.
To jakieś... To...
Ucony jakiś. Frigo Camelo. Ej, dobra, on dobry całkiem. Dobra, co tu się dzieje? Czemu jakiś wielki pomidor mi wyszedł? O, tajemnica, La Tomatoro. Leave Sahur no choice. A to jest, tak, to jest ten Tung Tung Sahur.
Time bring my friends.
Time to bring in my friends. Okej, ciekawe.
No. O.
Ała, coś tam.
Nie, malutki się trzęsie.
szesnaście tysięcy jakiś mi wyszedł. Bosch. Aha, Bosch mi wyszedł. No to fajnie, że mi pralka Bosch wyszła.
No to ciekawe. Wszystko mi idzie na jednym tym.
Pralka Bosch mi wyszła. Ciekawe.
No ale to co, co on ten pojawia? Miał, miał jak, jakichś kolegów swoich. Chyba nie ma kolegów.
Tak akurat było trochę niemiłe.
No ale no, no miał przynieść kolegów, no.
Jeszcze jest pakiet. Czym ja ciągle te paczki dostaję? W sensie... O, fioletowa jakaś była.
Nie wiem, ale...
Rzadki. Uuu, epicki. Po zabiciu tysiąca chrząszczy mózgowych wzmocni wszystkie statystyki roślin.
Co? Ile?
O.
siedemset pięćdziesiąt tysięcy punktów życia?
Ja cię... Bosch! Znowu pralka Bosch.
Tutaj mi idzie.
Granat lodowy.
Ja go może pokonam, ale nie wiem.
Ja go nie pokonam, nie ma szans, że poszedł mi na zły tor.
Ja przełożyłem te te.
Tron słab. Nie, nie udało mi się już. Już to widzę. Nie ma szans. Kurde.
Mi już... Nie wiem, nie, nie wiem, widzowie, nie wiem, czy mi się uda. Szybko biegnę, może...
Jakiś roślinożerca. Na s-, na tym.
Udało mi się kupić granaty lodowe.
Szybko. Aha, nie mogę.
Możesz mi spróbować pomóc.
Mm. Ale ja nie gram w lodowych.
Ja, no to ja też właśnie, mi się właśnie skończyły.
No.
Wyposażenie.
Przegrałem. Tak, chcę tą roślinę.
Mam butelkę, co to jest?
Coś tam.
Nie wiem, co, co zrobiłem, co zrobiłem.
Ile? piętnaście minut. No nie no, piętnaście minut ja nie będę czekał.
Nie udało mi się. Kurczę. A co to jest ta mała butelka? Plus... Robię coś tym? Nie wiem.
Zapasy tomatrio. Tomatrio. Ty, to są te trzy pomidory za sto dwadzieścia pięć milionów.
Stawiamy mi. A to mnie na nie stać. Co jest? Wszystko się ten...
Nie dasz.
Wszystko się pojawia. Kupuję to, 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 to matrio.
Szrumbinos. A to jest ten twój grzyb.
A on teraz jest?
No, kupuję go też.
To, to mogłem nie wydawać na tamto.
King, King Limons jakiś.
Mnie nie stać na takie rzeczy już.
Wow, wow.
Ile mam wiader wody?
Dobra, kupiłem grzybka.
Dwa. Nie pokazuje mi się wiader wody.
Daję go tu, bo ten, ta ścieżka jest najsłabsza na razie.
A tutaj. Nie mam trzy jakieś takie dobre na każdym tym.
Ym, czterdzieści pięć minut. Ile to bije? dwa kropka siedem tysiąca, okej, nie najgorzej.
Użyj tych wiader wody, bo one bardzo mocno przyspieszają.
Nie wiem, używam ciągle, jak tylko mogę się tak naprawdę ciągle. Wow, to żebym teraz wysejował.
No, to już powiedział. No i dogadanie.
No i gadka się klei.
Ej, ty coś idzie jakiś, jakiś, jakiś taki.
Nie, mam magazyn. Co to jest za myszojeleń?
Nie wiem, ale może mi się to uda. Uda mi się to zrobić, uda.
Strasznie słabe.
A pokonałeś to?
No.
Aha.
O, jest.
Pokaż.
A, sto, sto osiemdziesiąt jeden tysięcy.
To jest słabe?
Znaczy sto, sto osiemdziesiąt jeden.
Ale to sto osiemdziesiąt jeden.
Wow, komputer!
Mi to daje jakieś piętnaście tysięcy.
Ja cię kręcę. Jeszcze patrzę na tą ścieżkę, gdzie... O nie, dobra, jest to dobry. Trzy tysiące.
A ile on...
Czy mi się uda?
No, no nie ma szans.
Nie uda mi się.
Mój, mój milion tego.
Dobra.
Milion tego punktów życia.
Niezbyt udany ten, ten. Admin abuse.
Nie no, dużo, dużo ten.
Znowu dysk, proszę. Żeby mi się teraz udało.
Dużo nam się udało. Szrumpino to jest to. Jeszcze o.
Kurde, czy mi się uda ten dysk rozwalić?
A, dostałem laga.
Jak nie, to używam granatu. Nie, dobra, muszę użyć granatu.
Dostałem laga.
Nie najgorzej. Okej. Rozwalcie go. Nie, jeszcze jednego muszę, kurde. I teraz tego. Gdzie to jest?
O, jest.
Gdzie to jest? Nie.
Wyrósł mi ten Tomatrio i on zadaje pięć i osiem tysiąca, a tutaj teraz...
Jest. Jeden Tomatrio Seed.
Jest nie tego.
Jest! Ile to da? sto pięć tysięcy?
Ja chcę jeszcze takie kupić.
Dobra, nasiona Tomatrio.
Fajna marchewka.
trzydzieści sześć minut.
Myślę, że teraz możemy zakończyć nasz odcinek. W następnym odcinku tutaj zobaczcie wszystko wyrośnięte, co mamy.
No.
No to...
Dobra, ile? To trzydzieści sześć. To czekaj, jeszcze tylko sobie zobaczę sklep z roślinami, bo może być coś dobrego.
Co to? No ja, ja u ciebie nie widzę tego tego.
Ja chcę marchewkę kupić. Ja chcę bardzo marchewkę kupić. Jest, mogę kupić marchewkę.
Ja kupiłem marchewkę.
Ja właśnie teraz kupiłem. Chłopie, rosół będzie.
Chodź, to tutaj podejdziemy.
Dobra, no to...
Gdzie tutaj?
Czekaj, jeszcze trzeba zrobić opening.
Tutaj możemy. No kurde. A mogę wejść przez, mogę wejść przez twój portal?
Za pięćdziesiąt cukierków.
A ja też coś mogę kupić. O, to nie widzę.
To jest Candy Spooky Crate.
Ja nadal ustawiłem na...
Kupiłem.
Ja, ja też coś chcę kupić. Ja chcę kupić wszystko.
Halloween card.
Kup.
Okej. Kupiłem Candy Spooky Crate i dostałem Halloween karty.
Ty, otwieram coś.
Limited. Wow. Trick or treat. Wow, co jest? Dobra.
Jakieś dostałem jakieś coś.
Wow.
Gdzie to jest?
Dobra. Jeszcze. A nie, mam Candy Spooky Crate.
Coś nazywa jakiś cas.
Aha, trumna, ej, żebyśmy nie...
czterdzieści dziewięć tysięcy?
Mój daje sto tysięcy najlepszy, ale tak pięć tysięcy jest dobre. Aha. I tak to już jest koniec tego admin abuse'a. Dobra.
A, no to chodź tutaj do mnie.
Otwieram. Czekaj, czekaj, bo otwieram. To dużo tych kart. No i dostałem tą kartę. Naprawdę.
No to chodź. No to cześć widzowie.
No to dziękujemy za oglądanie i żegnamy.
Dziękuję za oglądanie. Bye jajo!
Bye.